Dzień dobry. Przyszedłem powiedzieć, że pani syn jest bezczelny i cheatuje w grze komputerowej zwanej Tekken. Ucieka z meczy rankingowych, jest oszustem w grze i w realu.
Jak on mógł, kurwa, jak on mógł? Mata jebana! Boże, przegryw życia!
Powiem pani tylko jedną rzecz, że dostanie on ode mnie list od prawnika za oszukiwanie w grze. Do widzenia pani.
Ty niedobry cheaterze. A masz, a masz, a masz.